Tata, proszę stanąć na boku. Proszę stanąć na boku i tata będzie wydawał.
Poczekaj chwilkę. No siedź tu, kochanie.
Mama, to czyje jest, bo nie podpisane.
Pokaż. To akurat nie, ale to jest dla Neli. A te dwa to obojętne, kto dostanie, czy Alanek, czy Julcia.
To jest dla mnie. Mhm. Julcia.
Alanek.
Alanek.
Ale lisak, co mam tutaj?
Alanek. Alanek, prezenty.
Chodź!
Tata.
O ja.
To dla Nelci. Trzecie, a tu co?
Patrz.
O, Julcia znowu.
Julcia!
Alanek, chodź, prezenty, szybko. Gdzie on poszedł? Weź mama to.
Nie wiem.
Dobra, wyłącz na razie. O, Alanek jeszcze tu, proszę.
Chodź. Szybko bierz od taty prezencik.
Prezenty, szybko bierz od taty.
Patrz.
Proszę. To jest dla Alanka.
O kurde, widzisz?
Sam mam. Elsa.
Julcia.
Julcia. Mam czekoladę.
Oho, mam. Oho.
Nie, Nelcia. No Nelcia to malutka, nie wie, gdzie się prezenty są.
Nelcia malutka. O, przyszła pomocnica.
Tu też Nelcia, Nelcia.
Nie,
O, Julcia znowu.
Julcia, proszę.
Następny.
Puszka.
Pościel, tak?
Mały jak roz...
O ja!
Lewo.
Wiatrak? No dobra, rozpakujcie na razie. Co to jest? A, to jest układanka, moda. Patrz. Ja wiem, co to jest. Widziałem już takie. Układa się różne te. Widzisz? Myszka.
Tak.
Układasz różne stroje. Widzisz?
No. Ale mam dużo lista to.
O ja, no. Trzymaj. Ankar, daj.
A wolę no.
Tatuś otworzy, daj.
Ja.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tato otworzy ci.
Jaki fajny.
Mogę?
Mogę?
Zaraz zobaczymy, czy działa, co?
Co to? No rozwiń, zobaczymy co to.
Ale to umie.
No. Jakaś pościel.
Pościel. Poczekaj. Patrz, patrz, tata ci coś pokażę tylko.
A. LOL.
Patrz, postaw, postaw i patrz.
O, malutka, malutka.
Widziałeś? Tu się wyłącza, patrz, tu, misiu, tu zobacz.
Tatusiu, trzymaj.
Misiu, tu, patrz.
Nelusiu,
Cyk.
LOL.
jaka śliczna. Nelusia.
O, jaki wiatrak.
To dla ciebie, słoneczko, chodź. Nela.
Trzymasz, no.
No chodź.
O ja.
LOL.
Co ty tu masz?
O. O ja.
Ty masz.
Klocuszki.
Zobacz.
Ojej.
Proszę.
Ojej.
I co tu jeszcze Nelcia ma?
To masz z kołdrą.
Jej.
Uloł wszystko.
Jakie masz klocuszki. Zaraz zobaczymy. O Jesiu, Jesiu.
Fajny?
O Jesiu, kloc.
Ale wiatrak masz.
Tatusiu, osłoń nam kamerkę.
Co?
Kamerka.
Gdzie?
No, pokaż małemu, na małego tam.
Aha.
Tutaj moje pizzety.
Co ty, Alanek, masz?
Mam nożyce.
Nelusia.
Mam nożyce takie.
O. Nela.
Dawaj, mama, dalej te Mikołaje, co tam mamy?
Ja wiem moje.
Julcia.
Jeszcze Julcia, proszę.
Ale moje
Alanek. Jeszcze.
Alanek jeszcze.
Alanek. I jeszcze Julcia, proszę.
Też mam.
O, jeszcze Julcia?
I jeszcze Alanek.
Proszę.
Też mam.
Znowu moda. O.
Alanek, proszę. Jeszcze twoje.
Teraz później zabrałem.
Julcia jeszcze.
Ale mam.
I kto tu jest? I Julcia.
Julcia jeszcze?
No.
Oho. To jest jakiś... No, chyba to, co pisałaś też do Mikołaja, co?
Jej.
Teczka taka. Pokaż, pokaż. Puść. Tu się odpina.
Tatusiu.
O matko święta.
Julcia.
Ale będziesz teraz pisać listy do taty. No, poczekaj.
Tatusiu, komuś się papuga spodobała.
No.
Zobacz.
I tutaj jeszcze?
Ojej.
A jeszcze dla taty prezent.
O, dla taty. Dziękuję.
I tu jest dla Nelusi.
O ja. Zestaw do malowania.
No.
Akurat pod te lakiery by ci się przyda. Widzisz?
O, tatusiu, o, wszystko.
O.
Ja mam dużo cudu.
Wszystko, zadowolona. O, gumki dorwała.
A tam do mamusi chyba zostało.
No, zaraz zobaczymy.
Dla tatusia powiem.